Dzisiaj napotkam 6 kobiet, które zgwałcę. O, taka afirmacja. No bo tak, dla ciebie to może być korzystne, ale nie dla tych kobiet. Więc musi być afirmacja korzystna w dwa kierunki. To jest bardzo ważne. I teraz ja, będąc częścią tej miłości, nie mogę do żadnego z was czuć nienawiści. To jest dużo szersze, dużo mocniejsze. Ja, Grzegorz, jestem miłością, to ja się oszukuję. A w tym bardziej to widzę. Miłość i czuję, że jednak coś jest nie tak. Nie mam tej miłości. Więc podchodzę i mówię, co teraz powinienem zrobić? Wybaczam ci. O tym będziemy mówili później. Ja już trochę wyprzedzam. Wybaczam ci. Wracam. Miłość. O, weszło, okej. Miłość. Zobaczcie sobie, jak afirmację można zamienić na momentalnie na zwiększenie wibracji i akceptację i otwarcie się w ogóle na wszystko. Tak, ale ty afirmujesz na każdej mszy jestem niegodzien, jestem winny, to ci nie pomaga. Natomiast nie tyle przyznanie się do winy, co...
Wziąć odpowiedzialność za swój Wybaczenie.
Tym bardziej wytwarzanie w sobie tej winy.
Jeszcze raz?
Wybaczenie sobie.
To jest
Zaakceptowanie.
Pokora.
blisko, blisko,
Skrucha. A, to co jeszcze raz? Poprawa, nie wiem, czy
blisko. To, co mówicie, będzie krok następny.
Świadomość. Świadomość?
Tak! Nie przyznanie się do winy, tylko wystarczy sobie uświadomię winę i energetyka się zmienia. Bo jeżeli ty sobie uświadomisz, a ja na przykład pokłócę się przykładowo z Kasią, ale ja jestem świadomy tego, to jak ja na niej przychodzę, to ja już przychodzę na zasadzie, ja już przychodzę skruszony. Kaśka, wiesz co? No i tak zrobiłem w jednym pozytywnym miejscu w Katowicach, gdzie okazało się, że to ma tyle z pozytywem wspólnego, co ja z heavy metalowcami i długimi włosami, którymi oni zarzucają na scenie. Dodajcie w afirmacji gest. Dodajcie, zobaczcie, jakie gesty są ważne. I ludzie od razu zmieniają energetykę. Ale nauczcie umysł, że ten gest, a potem, wiecie jak to odpalić? Wystarczy podnieść ręce, już nic nie mówić i wchodzicie w energię. Patrzcie. Nie wiem, czy tu widzicie, ale ja już to mam. Po prostu wchodzi.